W tym materiale, widzowie, z casehuga zrobimy sobie przegląd. Przegląd będzie ten polegał na tym, e, że sprawdzimy, który z trybów na bitwach jest najlepszy. Oczywiście w tym odcinku macie do wygrania skina za trzydzieści złotych około. Żeby wziąć udział, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie hasło, które podam w trakcie odcinka. No i widzowie, cały czas każdy, kto używa mojego kodu w tym miejscu, czyli Starmii przez dwa i, może zgarnąć sobie mega nagrody, ponad jedenaście tysięcy złotych dla osób płacających z moim kodem. Mamy tutaj pięć kos, rękawiczki, a najdroższa kosa kosztuje aż cztery i pół tysiąca złotych. W momencie wpłaty możecie dowiedzieć losowo, że to wy na przykład wygraliście, a raczej ty, bo dwie osoby mogą wygrać, nie mogą wygrać jednego itemu, więc ty możesz się dowiedzieć, że wygrałeś na przykład Skeletona, więc polecam bardzo, ale to bardzo serdecznie. My, zanim przejdziemy do testowania naszych trybów, musimy przede wszystkim najpierw zdobyć jakoś balans, żeby mieć za co robić bitwę, tak? Także otwieramy sobie oczywiście tutaj kilka skrzyneczek darmowych. Robię to oczywiście dzień jak co dzień. No i czyhamy tutaj na same mega big winy, tak? Przed nami teraz dwie ostatnie skrzynki, będzie Challenger, a później Mythic, z tego co pamiętam. Stój! Kurde, jakby taki kukri poleciał piękny, ależ to by było, ależ to by było. A nie, jeszcze Legend, jeszcze Legend przed Mythiciem. Zapomniałem. Dobra, teraz A W P Kraków, no i laścik, laścik widzę, Mythiczek. Co by to jak nam jakąś kostkę zarzucił. Stój! Ty, wulkan w StatTraku! dwa i pół tysiąca złotych. Pie, przepięknie, po prostu przepięknie, idealnie. Dobra, no to co widzowie, pierwsza bitewka, robimy oczywiście, ustalmy sobie coś takiego. Wszystkie bitwy dzisiaj będziemy robić na trzy osoby. Ostatnio katowaliśmy dwa na dwa, także dzisiaj skupiamy się na trzech osobach. No i pierwszy tryb, który będzie sprawdzony na bęben, będzie to tryb klasyczny. Oczywiście na trzy osoby. I teraz tak. Na początek, na klasyku damy sobie kilka zwykłych skrzynek. Będziemy robić taki układ bitewki. Yy, ojej, oj, tutaj naprawdę dałem kilka droższych skrzyneczek. Zacznijmy sobie może od takich za dwieście. Dobra, i skończymy, słuchajcie, na Jokerku. Tylko że ten Joker będzie tak: Nitro, Gigabuła oraz Magma. Ty, bo wyszła bitwa za prawie trzy tysiące złotych. To odpuszczamy Nitra. Odpuszczamy Nitra i wyszło na to, że mamy bitwę za dwa koła. No, tylko i wyłącznie proficik, tak? Tylko i wyłącznie proficik, tylko i wyłącznie zwycięstwo. Na to patrzymy, na to zwracamy uwagę. I zobaczymy, czy, czy to nam się opłaci, tak? Czy to nam się przede wszystkim opłaci. Mamy pierwsze rękawice. Ty, to skrzynia za dwieście złotych tak oddała. Ale grubo. O kurde, no i zaraz się grubszy świr. Ale nie, dobra, cały czas to my prowadzimy, nie jest to grubszy świr. Mamy kolejną kostkę, skrzynka za trzysta złotych. No muszę powiedzieć, że tryb klasyczny naprawdę pokazuje klasę. Jak to tryb klasyczny postanawia pokazać klasę. I mamy na koniec jeszcze Royala, w którym Max Win...
Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Bitwa. dwanaście i pół tysiąca złotych z tej bitwy. dwanaście pieprzonych i pół tysiąca złotych z tej bitwy. Oj, nie wierzę, widzowie. Naprawdę nie wierzę, nie? No dobra, no to no, tryb klasyczny, totalna kicha. No, szczerze myślałem, że już to wygramy, ale ostatnia bitwa wybiła nam te plany z głowy, więc teraz nie pozostaje nam nic innego jak bitwa w trybie all-in. <laughs> Nieźle, co? Druga bitwa, już mamy all-ina. Jak nam to nie wejdzie, to będzie naprawdę potężny kłopot. Szczerze wam powiem, widzowie, jak nam to nie wejdzie, będziemy mieć naprawdę potężny kłopot. Ale zanim jednak tą bitewkę e, rozpoczniemy, zobaczymy sobie, słuchajcie, wyniki na skina z poprzedniego odcinka. Vlad Tren, gratuluję mordeczko, Vlad Tren, yy, wygrywasz. My teraz co? Zobaczymy sobie, czy ziomeczek ma waruneczki. Elegancko wszystko się zgadza. Skin trafi do ciebie w ciągu kilku dni. A my teraz zobaczmy, kurde, zobaczmy, zobaczmy, czy to nam teraz coś zaprofituje. Oczywiście chodzi o to, żebyśmy trafili jak najgorsze gówno, nie? Żeby to była jasność. Okej, dobra. Powiem szczerze, że wygląda to dosyć średnio. Nie, no jeszcze Royal na koniec, co jest grane? Przez to, że powiedziałem, że wygląda to średnio. Teraz mam karmę. No jest problem, mordki. Jest problem, szczerze mówiąc. Nie jest dobrze. Przegraliśmy to, co zdobyliśmy za darmo. Eee. Kurde, co teraz? Pytanie. Mamy dwieście tysięcy punkcików jeszcze. Nie pozostaje nam nic innego, jak te punkty, słuchajcie, wziąć i wykorzystać. dwieście tysięcy punktów, no to na pewno będziemy mogli coś tutaj poszaleć. Mianowicie, no spróbujmy sobie otworzyć Call Me. Spróbujmy sobie otworzyć Call Me. Zadzwońmy, zadzwońmy do tej skrzynki po profit, stój! Ale to by było. Ale to by było. Dobra, powiem tak. Zostaje nam teraz w tym momencie sprawdzenie ostatniego trybu. Jest to tryb share. Czy mogę dać go na borrow? Polecimy sobie share na borrow na cztery osoby. Możemy zrobić bitwę za siedemset złotych, także zrobimy to w ten sposób, że damy sobie z dwa jestery za siedemset złotych, tak? Więc tak, taki i taki. Dobra, mamy to! Mamy to! Liczymy tutaj teraz tylko i wyłącznie, widzowie, na najdroższe przedmioty, ponieważ no wszystkim końcowo będziemy się dzielić. Także sprawdźmy, czym się podzielimy. Sprawdźmy. Jest jakiś royal na koniec. Skrzynka za trzysta złotych. Podkreślę, ale widzę, że będzie klapa. Nie! A nie, dobra. Jest klapa. Nie, dobra, widzowie, to trzeba skończyć. Nie, nie ma co męczyć. W tym odcinku, jak chcecie wygrać skina za trzydzieści złotych, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie mi, jaki jest wasz ulubiony tryb na casehuggu. Może tak, ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, mordeczki, że wam się podobało. Trzymajcie się, widzimy się w następnym. No i co? Trzymajcie się. Do później.